Cześć, witam wszystkich maniaków spawania. Zapraszam Was do obejrzenia drugiego odcinka w Akademii Spawania T G S C. Ten odcinek nie jest niczym innym jak uzupełnieniem po prostu materiału z odcinka pierwszego, czyli podstawy, jeśli chodzi o spawarkę typu migomat. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. No dobra, to chciałbym od razu uzupełnić tak naprawdę pierwszy odcinek. Powiemy sobie kilka nowych rzeczy, ale też oglądając poprzedni materiał zauważyłem, że nie dopowiedziałem o dwóch sprawach. A chciałbym Wam to pokazać. No, wydaje mi się, że jest to ciekawe, powinienem to zrobić, a tego nie zrobiłem. Pierwszą taką rzeczą, która mi się zwróciła, rzuciła w oczy, jest to, że nie zdemontowałem rolek w poprzednim odcinku. A może to kogoś będzie interesować, jak to się robi. Zwróćcie uwagę, że i to taki patent jest praktycznie w każdej spawarce. Z jednej strony mamy tutaj zawsze dwa rowki różnej średnicy. I stąd wiemy, że jeden rowek służy do spawania drutem jeden dwa. Mam nadzieję, że to widać dobrze. A z drugiej strony widzimy, że rowek służy do spawania drutem jeden zero. Czyli tak naprawdę posiadając jeden taki pierścień możemy sobie spawać na dwóch średnicach. Tylko należy po prostu pamiętać o tym, żeby przełożyć te rolki pod odpowiedni drut. Tu też zwracam uwagę, że tutaj akurat w sprzęcie tej konkretnej firmy jest taki patent z pierścieniami, natomiast w innych, w innych sprzętach zazwyczaj są demontowane całe rolki. Czy to jest dobre, czy to złe, nie mi to oceniać. Jest to po prostu coś innego, dlatego zwracam Wam na to uwagę, żebyście się nie przestraszyli, że nie macie u siebie w spawarkach e, takich pierścieni, tylko ściągają Wam się całe rolki. Drugą rzeczą, o której tak naprawdę powinienem Wam powiedzieć, a o której zapomniałem, jest D U rozłącze. Widzieliście, że jest, natomiast nie powiedziałem Wam o, o nim nic więcej. Jeśli przypatrzymy się na to, no to tutaj już wiecie, że tutaj ściągamy tak naprawdę i zakładamy spiralę. To gniazdo, tym gniazdem dokładnie leci nam osłona gazowa, w której spawamy, a te dwa piny Tak naprawdę służą do sterowania, czyli włączając guzik zaczynamy spawać, puszczając przestajemy. Widzicie, że one są ruchome. I słuchajcie, taka od razu ciekawostka, skoro już przy tym jesteśmy. Czasami zdarza się tak, że wciskamy guzik i nie chce nam spawarka spawać, albo coś się dzieje i tak dalej, albo coś przerywa. Czasami jest to wina pinów. Ja nie mówię, że zawsze, natomiast też spotkałem się w pracy z czymś takim, że jest to wina po prostu pinów. Je można delikatnie złapać, troszeczkę wyciągnąć do góry, nie za mocno i wtedy po prostu wsadzić z powrotem, spróbować, może się uda, może zadziała. Także to tyle, jeśli chodzi o materiał z poprzednich odcinków, z poprzedniego odcinka. A do tego przygotowałem jeszcze specjalne rzeczy, czyli spirale, żeby Wam udowodnić, że są też różne średnice, najróżnej, najróżniejszej maści tak naprawdę spirale. Je tak samo dobieramy pod średnicę drutu, jakim spawamy, i pod długość uchwytu. O tej długości uchwytu jeszcze Wam powiem co nieco. Tutaj widzimy spiralę o średnicy dwa zero, pięć metrów. Nie jest niczym, niczym powlekana, zwykła stalowa spirala. To, że nie jest powlekana, no to między tymi, które są powlekane, to szczerze powiedziawszy, ja nie widzę żadnej różnicy, natomiast znam historię, pozdrawiam od razu. Znam historię, że podobno przy bardzo dużej pracy samo tarcie drutu w tej spirali wystarczy do tego, żeby przytopić, przytopić tą osłonę. Nie wiem, ja się osobiście z tym jeszcze nie spotkałem, no ale historia jest. Być może tak się dzieje. Także mamy różne, tak jak mówiłem, średnice. Kolory, kolory, zwróćcie uwagę, oznaczają nam konkretnie średnicę spirali. Czyli tak jak mamy czerwoną, ona jest zazwyczaj używana do spawania drutem jeden zero lub jeden dwa. Tu mamy spiralę już o średnicy fi dwa i pół milimetra. Żółtą one są zazwyczaj już do drutu jeden sześć. Natomiast przy grubym spawaniu, ciężkim spawaniu e, można śmiało za-, zakładać do drutu jeden dwa. Wydaje mi się, że jest fajnie, bo wtedy się nie blokuje ten drut przy dużej prędkości podawania. I tutaj coś, co na pewno trzeba otworzyć. Może mi się uda w tych rękawiczkach.
Słuchajcie, taka ciekawostka, spirala teflonowa. Do czego służy spirala teflonowa? Zazwyczaj jest ona zakładana do drutów aluminiowych, czasami do drutów chromoniklowych. Czemu nie do wszystkich drutów? Bo tak jak widzicie, jest, jej sztywność jest dużo mniejsza, jej trwałość jest dużo mniejsza. Ona tak naprawdę się dość szybko potrafi wytrzeć. Natomiast yy, kiedy zakładamy bardzo miękki drut, jakim jest drut aluminiowy, no to no niestety yy, sama budowa zwykłej standardowej spirali sprawi to, że po prostu ten drut zacznie nam się wycierać w środku, łamać, giąć i tak naprawdę nie będziemy w stanie nic z tym pospawać. I dlatego właśnie zakładamy spiralę teflonową. To by było, mi się wydaje, na tyle. A skoro byliśmy przy spiralach, powiedzmy sobie jeszcze coś o końcówkach prądowych, ponieważ ich tak, tak naprawdę też jest bardzo, bardzo wiele rodzajów. Może ściągnę rękawiczki do tego. I słuchajcie, specjalnie do tego odcinka postarałem się bardzo mocno, nie licząc różnych średnic, bo tak naprawdę mamy trzy różne końcówki z różnych materiałów i o różnych średnicach. jeden, dwa, jeden, zero, zero, osiem. Myślę, że to widać od razu, które jest które. I teraz tak, o ile jedynkę mamy standardową miedzianą końcówkę prądową, niczym nie wzmacnianą, najzwyklejsza, jaką kupujecie w każdym sklepie i, i tyle, no właściwie zużywa się jak każda inna. E, tu mamy już teoretycznie końcówkę srebrną, natomiast czy ona jest cała srebrna? Ja usłyszałem, że tak, natomiast sam nie wiem, nie mam pojęcia. Podobno jest dużo, dużo mocniejsza od takich standardowych. Jest nawet mo- mocniejsza i bardziej trwała od tych zwykłych miedzianych wzmacnianych cyrkonem. I na koniec taka ciekawostka, o której sam nawet do niedawna nie wiedziałem. To jest końcówka prądowa z tworzywa, tak? Dobrze kojarzę? Jakoś tak to było. Co to jest za tworzywo? Nie mam zielonego pojęcia. Nikt albo nie wiedział, albo nie chciał mi o tym powiedzieć. Jest to tworzywo, czemu wygląda jak zwykła? Z racji tego, że ona, to tworzywo jest powlekane miedzią, z racji lepszej przewodności prądowej. Natomiast musicie mi wierzyć na słowo, ona jest najzwyczajniej w świecie lżejsza od srebrnej i od tej e, miedzianej. Tylko że sprawa jest taka, z racji tego, że ja lubię wiedzieć, A to mnie strasznie kusi. Yy, przetnijmy sobie te końcówki i sprawdźmy, co tak faktycznie w środku w nich się znajduje. Czy one faktycznie będą z innego <laughs> materiału zrobione. Czyli srebrna jest chyba tylko powlekana. No więc tak, po przecięciu popatrzcie sobie na zwykłą, najzwyklejszą, standardową końcówkę prądową, jak to wygląda w środku. To jest miedziana, bez żadnych dodatków. Tu mamy srebrną. Czy ona się jakoś szczególnie różni? Przynajmniej na pierwszy rzut oka jakoś nie widzę różnic. W składzie pewnie jakieś są. Natomiast widać, że ona jest srebrna tylko z zewnątrz. W środku ma kolor jak każda inna. I tutaj znowu końcówka z tworzywa. Dla porównania miedziana. I środek. Już od temperatury przy cięciu zmieniła kolor. Myślałem, że ta z tworzywa będzie wyglądać faktycznie trochę inaczej. Natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że ona faktycznie jest lżejsza od reszty.
No i co? Właściwie wydaje mi się, że w tym odcinku to by było na tyle. Ciągle mamy sporo wiedzy tak <laughs> naprawdę do uzupełnienia. Także zapraszam do oglądania. Cześć!